Yo, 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 siemaneczko, ziomeczki, ja jestem Alex, a dzisiaj gramy w Siren Head. Przechodzimy prosto do akcji, nie ma czasu do stracenia. Bardzo mi się podoba, że podobało wam się poprzednie odcinki. Słuchajcie, nawet w tym Siren Headzie nie mogę wybrać żadnych ustawień, także jak będzie za głośno, za cicho, nie wiem, sorry. Idziemy. Jeżeli nie wiecie, co to sirenhead, to jestem przekonany, że się dzisiaj dowiemy, co to jest sirenhead i nie jestem z tego w ogóle zadowolony. Dobra, lecimy, kurwa, w tango. Gra jakoś mi dziwnie laguje, ale to daje taki dodatkowy klimat, fajne. Podoba mi się to bardzo. Idziemy tam? Mogę biegać? Nie mogę biegać, nie mogę nic robić. No dobra, mamy latarkę, latareczka, latareczka. <laughs> Mamy gałęzie. Mam nadzieję, że teraz słyszycie dźwięki gry, bo ja spierdoliłem coś i poprzednio nie słyszeliście. Mam nadzieję, że teraz słyszycie takie jest mruczenie. Okej. O, wow. Hello, Sirenhead? Gra w ogóle tak się zaczyna. Żadnego intra, żadnego niczego, po prostu jesteśmy w lesie. Spoko, nie? I mogę się jedynie patrzeć pod nogi, bo to jest jedyne, co widzę, bo ta latarka coś mi nie działa, kurwa. Suka. Idziemy dalej. Nie mogę jej wyłączyć, nie mogę jej wyłączyć. O, o! Czy wy słyszycie ten dźwięk, kurwa? Czy wy słyszycie? Aaaa! What the fuck is this? Oh, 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 bro. Nie mogę biegać nawet, nie mogę nawet biegać. Nie mogę biegać. Siren Head? What the fuck is this? Co to kurwa jest? Co to kurwa jest? Nie, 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 nie idę tam. Na pewno tam nie idę, nie, nie, nie. Sirenhead, do widzenia. Idziemy w drugą stronę. Kurwa, ale to jest creepy, ja pierdolę. Zobaczcie na niego, jak on wygląda w ogóle. On ma po prostu syreny zamiast głowy, co jest? O, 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 coś się trzęsie, ekran mi się trzęsie. O, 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 o. No, I don't like this. I don't like this at all. Nie lubię tego, nie podoba mi się to. Sirenhead nas goni. I co, on tak po prostu będzie nas gonił? Gdzie on jest? Nie widzę go! Gdzie on jest? Nie widzę go! Nie widzę go, nie słyszę go! Gdzie on jest? Kurwa, nie wiem nawet gdzie idę, w którą stronę idę. Czy ja mam jakiś cel w tej grze, czy ja po prostu miałem spotkać Siren Heada i się przestraszyć? Serio? Ta gra waży 3 GB, by the way. Idzie tam, czy nie idzie, kurwa? No idzie, jak nic idzie. Nie, nie idzie. Nie, no idzie, kurwa. Dobra, ziomuś, no. Dobra, dobra, chilluj, no. Chilluj, chilluj. Idę od ciebie, kurwa. Okej. Wracamy. Nie wiem, gdzie wracamy i skąd. Cały czas idę przed siebie. Nie, nie widzę końca. Ten dźwięk się robi coraz straszniejszy.
A czemu ja go słyszę wszędzie teraz? Czemu ja go słyszę wszędzie teraz? Czemu ja go słyszę wszędzie teraz? A, on jest tutaj, kurwa! O kurwa! O kurwa, on jest, dwóch ich jest, kurwa! Dobra, to spierdalam od was. A nie mogę tędy iść! A nie mogę tędy iść! Ty, no ich jest dwóch! To jest gangbang Siren Headów. Gangbang! Halo, ja nie jestem gwiazdą porno. Halo, drzewa mnie blokują, drzewa mnie blokują, drzewa mnie blokują, drzewa mnie blokują. It's over, it's over. Drzewa mnie blokują, sirenhead. Nie wiem, gdzie ja jestem. No dobra, to chyba nie pozostaje mi nic innego niż czekać, aż mnie zjedzą. Albo idę do niego. A, boję się, kurwa. I to wszystko. To było wszystko? Serio? Ściągałem to, grałem ja 3 gigabajty. Chodziło po prostu o to, żebym go spotkał, serio. Aż mi kamera spadła znowu, no. Ja nie wierzę. Chyba sobie żartujecie ze mnie z tą grą. No dobra, ale przynajmniej to był sirenhead. A my w takim razie widzimy się za chwilę z kolejną grą. Strzała! Yo, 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 witamy w drugiej grze. I'm still here. Am I? Jestem. Mam nadzieję, że wy też jesteście jeszcze tutaj. Druga gra, słuchajcie, lecimy. Click to begin. I'm still here, gra się nazywa. Ja mówię, a w końcu się przeprowadziłem do nowego mieszkania. Szansa na nowe życie. Wynajmujący wydawał się trochę dziwny. Mówił dziwnie o tym miejscu, ale ja się o tym nie muszę martwić. Oj, musisz się o to martwić, bro. Muszę skończyć odkładanie pudełek. Dobrze. Mamy kontrolsy, WASD, bro, plus myszka. Ale nam muzyka dziwna dogrywa. Mam nadzieję, że nie jest za głośno. Wiecie co? No, no, no. Kurde, mogę jeszcze to zrobić trochę ciszej, bo coś mi się wydaje, że będzie za głośno. A ja będę wtedy bardzo smutny. Bardzo wtedy będę smutny. No, teraz jest trochę dobrze, lepiej, mam nadzieję. No dobra, i co? Mogę to złapać jakoś? Kitchen, kitchen, a ja nie mogę złapać. I co teraz? Kitchen? Klikam przecież i co? Nic nie działa. Dobra, zobaczymy, co jest w komputerze. Wahoo answers! Why don't my... How do I... Okay. Why don't my parents want to talk to me? Why don't my bathroom lights work? Okej, zobaczmy, dlaczego nasi rodzice nie chcą do nas mówić, rozmawiać z nami. Dlaczego moi rodzice nie chcą ze mną rozmawiać? Moja mama i tata dzwonili do mnie każdego dnia, ale teraz już nie dzwonią.
O kurwa, ktoś odpowiedział, no powinieneś sprawdzić, powinieneś spróbować zadzwonić do swoich rodziców i sprawdzić, czy nie są martwi. Kurwa. To nie jest dobra wiadomość dla nas, na pewno nie. Czemu nie działają mi światła w łazience? Wczoraj działały, dzisiaj nie. I ktoś tutaj napisał coś tam, no jakieś sprawdź kable, no to fajnie. I co tu ja mogę jeszcze zrobić? Wychodzę, a nie, jeszcze coś mogę zrobić. Tu jest jeszcze I. Boże, czy wy sobie żartujecie? Po co ja mam przez to przechodzić? Nie chcę na to patrzeć. How do I print screen using a Mac? How do I delete my internet history? Uuu, a dlaczego my to wyszukiwaliśmy? <laughs> Gościu pisze, właśnie obejrzałem porno na mojej matce, na komputerze mojej matce i nie wiem, jak usunąć historię, help. Wszyscy tak mieliśmy. <laughs> Ktoś napisał, nie możesz tego usunąć, musisz rozpierdolić laptopa. Prawda, prawda. To akurat prawdziwe. Dobre, no jesteśmy w bedroomie, ale ja nie mogę tych jakby... Nie mogę złapać tych boksów. Ten gościu powiedział, że musi dokończyć coś tam, robienie tych boksów, ale ja nawet nie mogę tego złapać. Czy może chodzi o to? O Jezus. I co to jest? Books. A gdzie mam putnąć booksy? Kurde, gra jakoś się tak fajnie zaczyna. Nie jestem w ogóle przestraszony. To jest na pewno bardzo zły znak. Halo? Books? Do łazienki? Pa! Będziemy czytać w wannie. Kto nie lubi czytać w wannie? Wszyscy lubimy. A, może chodzi tutaj. O matko, ja muszę to wszystko tu teraz powkładać. Chyba sobie jaja robicie. Gra jest bardzo przyjemna. To mnie to boję się właśnie. Tego się najbardziej boję, kiedy... Wow. What? Siedźcie na miejscu, skurwysyny. Boję się, nie, że jak się teraz odwrócę, to coś będzie za mną, kurwa. Nie wytrzymam tego psychicznie. Bo gra taka fajna muzyczka. Jest mi tak przyjemnie. Niech to się nigdy nie kończy. Ej, ej! No dobra, układamy te książki. Kurwa, ile, gościu, ile ty czytasz? Czy to są takie książki? You. What the heck? Why are my books moving? No właśnie, czemu nam książki się ruszają? Co jest? O, ta muzyczka mi się nie podoba bardzo. A gościu powiedział, że musimy sprawdzić w internecie dlaczego. Właśnie, czemu nasze rzeczy się ruszają? Czemu nie stoją w miejscu?
Ktoś napisał, że mamy duchy i musimy wykonać egzorcyzm. What the fuck? What the fuck is going on? Co jest, kurwa? Moje książki tańczą. Tańczą, tańczą, karabo, karara. Coś się, kurwa, niedobrego dzieje. Czemu my tak po prostu reagujemy sobie spokojnie na to? Przecież nasze książki właśnie uprawiają jakiś taniec, kurwa. Czy ten człowiek sobie... Czy my sobie żartujemy? Czy ja właśnie powiedziałem, muszę... O. Czy on właśnie sobie powiedział, a sprawdzę sobie w internecie, jak pozbyć się duchów. Gościu, masz duchy w mieszkaniu, spierdalaj stąd. No dobra, czyli how do I get rid of a ghost? Jak pozbyć się duchów? Don't like it if you mess with the light switch. Aha, czy ktoś powiedział, że duchy nie lubią, kiedy się włącza i wyłącza światło. Nie, nie, we... Wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Wow, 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 nie mogę się ruszać! Nie mogę się, kurwa, ruszać! O kurwa. Mogę wziąć jedną książkę? No dobra. Ale ja nie mogę się ruszać. Co się, kurwa, dzieje? Nie mogę się przestać nawet patrzeć na to. Może ja muszę wziąć jedną książkę? Ej, no nie mogę się ruszyć, nie? Czy to jest jakiś bug? Jakby wydaje mi się, że to jest jakiś bug. Ale nie mogę się przestać na to patrzeć. Dlaczego? Halo? Shift? No, powoli. O, wyszliśmy. Ty, no nie mogę, no. Jakby nie pozwala mi gra. A, może muszę rzucić się? Nie. Wydaje mi się, że mi się zbagowała gra po prostu, wiecie co? Bo to nie powinno tak być. Na pewno tak nie powinno być. Definitely not like this. Bo jakby nic nie mogę zrobić. Enter. How do I... Why don't I... Why don't the ghosts in my house like me? Kurwa, chciałbym się ruszyć, gro. O, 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 o. Mogę się ruszyć, słuchajcie, jest dobrze. Już myślałem. Dobra, włączamy i wyłączamy. Robimy duchy niedobre. Robimy, denerwujemy duchy.
What the fuck? Duch do nas powiedział. Get it out, dude, jeez. Wyłącz to światło, ziom. Mhm. Kto to powiedział? Wynoś się z mojego domu. Nie, ziom, to mój dom. Przestań być takim skurwysynem. To jest mój dom! A ty musisz być martwy? What? O kurde, jaka ciężka sytuacja. Mój duch musi być tu uwięziony, because moje ciało musi być oczyszczone. To ma sens. Czy pomożesz mi znaleźć moje ciało? Jasne, jeżeli mnie zostawisz. Znajdę twoje ciało i dam tobie spokój, temu ciału. Kurwa, dlaczego my właśnie sobie utnęliśmy konwersację z duchem? Czy ja jestem w jakimś kurwa psychoszpitalu? Psychoszpital. I dlaczego my mamy znaleźć jego ciało? No, nie ma go w szafie. Na pewno nie ma go w szafie. No zamknij, zamknij, bo ja nie lubię mieć szaf otwartych. Szafy trzeba zamykać, pamiętajcie, bo z szaf wychodzą duchy. To dlaczego my musimy znaleźć ciało? Mam takie dziwne wrażenie, że właśnie kogoś zamordowaliśmy i jakby... I właśnie schowaliśmy gdzieś ciało w naszym mieszkaniu, albo ten właśnie ktoś, kto wcześniej nam wynajmował to mieszkanie, kogoś zamordował i to nie są dobre wieści, moi drodzy. W wannie powinno być zawsze ciało. W toalecie. Aha. To jest duch rybki. Znaleźliśmy rybkę. Więc to tak umarłem. Wow, to jest ciężka sytuacja. No, to możesz mi pomóc się stąd ruszyć, żebym już nie nawiedzał twojego domu? W końcu dam ci spokój, maluszku. Jest mi smutno, kurwa, co jest? Dlaczego ta gra wywołuje we mnie jakieś takie dziwne emocje? Żegnaj duchu, nie! Żegnaj duchu, nie! Jestem wolny! Nie! Spoczywaj w pokoju, maluszku. Będę zawsze cię pamiętał. No! No proszę, nie kończcie tej gry takim akcentem, kurwa. Are you joking me? Idziesz spać bardzo komfortowo i żyjesz super życiem w swoim nowym apartamencie. Ale nigdy nie wydostaniesz tego wspomnienia ze swojej głowy o swoim małym przyjacielu, rybce.
Od czasu do czasu rzucasz okiem na toaletę i marzysz o tym, żeby go znaleźć tam znowu. Ale tylko to, co znajdujesz, to pustka. Ja pierdolę. Albo jakaś kupa, jeżeli zapomnisz jej spuścić. Czy to koniec tej gry? To koniec. What the hell was that? To nie była nawet horrorowa gra. To była jakaś smutna gra, to była gra drama. Biedna rybka. Biedny duch. The end. No, the end czy nie? Bo takie gry lubią się Hello? No słuchajcie, dzisiaj były dwie gry w takim razie. Mam nadzieję, że wam się zajebiście spodobało. A jeżeli tak, to pamiętajcie, lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Pamiętajcie o konkursie, nadal trwa. Pierwsze 50 osób, które skomentuje, nieważne czy ten, czy tamten, czy poprzedni, trafi na moje promo na Instagrama. Słuchajcie, bardzo wam dziękuję dzisiaj serdecznie za oglądanie i widzimy się jutro. Strzała, pa pa!